Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście, a dokładnie mówiąc z serii czwartej na mapie Erlengrat. Dzisiaj mam zamiar sprzedawać konie, gdyż osiągnęły one już swoją maksymalną wartość, czyli pięćdziesiąt tysięcy euro. Z tym, że zrobię to trochę inaczej niż zazwyczaj, gdyż z reguły sprzedaję konie z tego tutaj miejsca bezpośrednio, bo jest to po prostu szybsze, w sensie takie automatyczne sprzedawanie koni, no z tym, że jest pobierana opłata trzysta euro tak jakby za transport, za jednego konia, ale jest to na tyle mała opłata, że po prostu <laughs> wolałem zawsze to robić w ten sposób, dlatego dzisiaj wykorzystam w tym celu przyczepę i sam sprzedam konie. Pierwszy raz od, kurczę, naprawdę od dawna, mi się, w ogóle to będzie chyba drugi raz na odcinku z Farminga dziewiętnaście, kiedy sprzedaję sam konie za pomocą specjalnej przyczepy. Pierwszy raz robiłem to, kurczę, bardzo dawno temu, chyba jeszcze w serii pierwszej w ogóle, naprawdę wieki temu to było. Dobra, no to załaduję tutaj pierwsze konie i jadę do miejsca, gdzie będę mógł je sprzedać, czyli, czekajcie, czekajcie, handlarz zwierzętami jest tutaj, czyli no kawałeczek drogi muszę przejechać. Na drogę może wyjadę skrótem. I z racji tego, że na tą przyczepę wejdą maksymalnie dwa konie, no to będę musiał wykonać cztery kursy. Czekajcie, teraz w lewo. Ja się bardzo rzadko zapuszczam w tamte <laughs> rejony mapy. Pierwszy raz w ogóle pojadę do handlarza zwierząt. Z reguły nie miałem żadnego interesu, żeby tam jechać, bo jak kupowałem krowy, to no, automatycznie, konie jak kupowałem, to też tam automatycznie była po prostu ta opłata pobierana. Ale stwierdziłem, że w sumie czemu nie, można się samemu przejechać. No bo jest taka opcja, ale ja zawsze wybieram ten automatyczny sposób. Czy jeżeli jakieś zwierzęta kupuję, czy jeżeli sprzedaję, też na przykład świnie, chociaż akurat świnie to zdarzało mi się całkiem często na odcinkach sprzedawać. Wow, coś mi tutaj grę przycina w tym miejscu. Handlarz jest kawałeczek dalej. Tak rzadko tu bywam, że aż mi, <laughs> że aż mi grę przycina. No i ten handlarz zwierzętami to jest taki w sumie całkiem ładnie wyglądający budynek, tak mocno się wyróżnia, bym powiedział. Nie, czekajcie, ja... A dobra, skręcę tutaj.
Ja bym chciał, żebyśmy mogli kupić sobie jakiś tak jakby garaż na gospodarkę, który byłby w tym stylu. No co prawda to jest bardzo duży budynek, jak widzicie, więc może coś mniejszego, ale wiecie, taki garaż w takim typowo alpejskim stylu. Czemu nie możemy czegoś takiego, kurczę, kupić? No bo są tutaj dostępne, są tutaj dostępne, jeżeli chodzi o shopy, no to mamy tylko te standardowe, co nie? No właśnie, a szkoda, że nie dostaliśmy, wiecie, tego typu takiej alpejskiej szopy, takiego zadaszenia, żebyśmy mieli gdzie trzymać swoje maszyny. W ogóle budynki w dziewiętnastce to jest taki problem, że zawsze od samego początku uważałem, że jest ich za mało, czy to jakiegoś rodzaju zadaszeń i tak dalej, czy budynków charakterystycznych dla danej mapy. I trochę żałuję, że wiecie, że na przykład o, jest tutaj dodatek Alpine Farming. No i jakie są w ogóle budynki, które zostały dodane w tym dodatku Alpine Farming? Czekajcie, ja się tutaj zatrzymam na drodze i sprawdzę. Zagrody dla zwierząt to na pewno nic. Jeżeli chodzi o różne, no to jest jeden tak jakby budynek, znaczy jeden, jedną rzecz, którą można postawić, no to jest ta ładująca stacja do jednego elektrycznego ciągnika. Silosy są takie same. Ozdoby, no to mamy tego typu garaż. I tyle. Chyba. No i jeden budynek po prostu, gdzie mieszkamy. A nie ma jakichś takich, wiecie, typowych zadaszeń, jak na przykład, jak na przykład, żeby były, wiecie, takie typowo alpejskie. Nie ma budynków. O właśnie, na mapie Felsbrunn i na mapie Ravenport są specjalne takie budynki nieużytkowe, w sensie nie możemy nic z nimi zrobić. One są tylko i wyłącznie takie dekoracyjne, tak jakby stodoła, coś w tym stylu. No są takie budynki na Felsbrunnie i na Ravenporcie do postawienia, bo w końcu z takich budynków na przykład wykorzystałem takie budynki jak, jak, jak budowałem gospodarkę w serii trzeciej, gdzie ja ją tam zbudowałem od zera i postawiłem tak z trzy budynki, takie wiecie, które są na Ravenporcie możliwe do postawienia i jedyne co te budynki robią, no to po prostu wyglądają. Są takimi dekoracjami, ale jest fajne, bo są takie w amerykańskim stylu i wtedy ta gospodarka wygląda lepiej. A tutaj szkoda, że mamy tylko takie dwa pełnoprawne budynki w stylu takim alpejskim w dodatku Alpine Farming. To trochę szkoda, co nie? Bo gdybyśmy mieli więcej, to być może moja gospodarka wyglądałaby trochę inaczej, bo coś tam jeszcze bym postawił. A tak, no to cóż. Zobaczymy, jak będzie w dwudziestej dwójce, bo tam na pewno postaw- będzie, wróci możliwość stawiania budynków. I czy będą budynki takie, wiecie, Już pomijam, żeby były jakieś takie bardziej charakterystyczne wiaty dla każdego rejonu świata, to, to tam wiecie, spoko by było, ale już to pominę. Ale żeby były takie budynki, które mogą być tylko i wyłącznie dekoracjami, ale tak czy inaczej, żeby można było je postawić, żeby był lepszy klimacik na gospodarce, żeby jakoś to tak, żeby nie było pusto po prostu. Bo akurat jeżeli chodzi o dodatek Alpine Farming, to to jest rzecz, na którą mógłbym ponarzekać, czyli tylko i wyłącznie dwa nowe budynki. Już nie liczę tej stacji ładującej. Dobra, kolejny transport i połowa koni sprzedana. Więc bardzo fajnie, zarobię dzisiaj aż czterysta tysięcy euro. I w sumie, kurczę, ja bardzo szybko te konie tak jakby sprzedaję, w sensie ja je w ogóle kupiłem dwa odcinki temu i już je sprzedaję. A to dlatego, że, że posadziłem drzewa i po prostu czekałem kilka dni, aż mi te drzewa urosną, żeby móc zrobić wycinkę w poprzednim odcinku. No i przez to, że czekałem, no to bardzo szybko mi te pierwsze konie po prostu podrosły. Jest taki odstęp. Dwa tygodnie temu kupiłem, dzisiaj już sprzedaję. I też będę... Kurde! Ale ja to jestem matą czasami. <laughs> Mogłem od razu kupić nowe konie, skoro już tam byłem, co nie? Dobra, teraz sobie, nie widzieliście tego, ale sobie facepalma zrobiłem. No nie, mogłem od razu kupić nowe konie. Nie pomyślałem w ogóle o tym, wiecie? <laughs> Się skupiłem na sprzedaży, a mogłem od razu, skoro tam byłem, to sobie kupić, już mi się nie chce wracać. Mogłem od razu sobie kupić nowe konie i tyle, i bym po prostu, wiecie, mógł je od razu przetransportować. Znaczy to nie jest, wiecie, jakaś taka duża strata, bo za jednego konia jest opłata trzysta euro, czyli całe nic. Więc jest to taka nie za bardzo boląca mnie gafa. Dobra, to teraz sprzedam... O, sprzedam Rodaka. Czyli to jest koń, którym dwa odcinki temu... Nie, czekajcie. Którym dwa odcinki... Co jest? Jak jest pełna? Jak jest tutaj tylko jeden koń? Coś tu jest nie tak, czekajcie. Tego nie trzeba przecież nawet otwierać. Można to zrobić, ale nie trzeba. O, dobra, coś się widocznie zbagowało. Sprzedam konia, który nazywa się Rodak, bo jeździłem nim w poprzednim odcinku. E, nie, co ja gadam, dwa odcinki temu nim sobie jeździłem, a w poprzednim odcinku nadałem mu imię Rodak, bo zrobiłem tak, że yy, żebyście zaproponowali imię dla konia w komentarzach, no i nadałem takie imię, jakie zdobyło najwięcej łapek.
Więc na co ja wydam te czterysta tysięcy euro? No, znaczy jeszcze muszę kupić nowe konie, więc nie będę mieć całych czterystu tysięcy na wydanie, ale plus też miałem już wcześniej coś na koncie, tam ponad sześćdziesiąt tysięcy ze sprzedaży drzewa, którego nie dokończyłem w poprzednim odcinku. Jeszcze tam jedno drzewo ściąłem, a resztę zostawiłem w sumie. No w planach są srogie zakupy, więc ja tutaj teraz widzę tę gotówkę, ale za długo na koncie ona raczej u mnie nie pobędzie. W ogóle może tak przedstawię trochę plany na jakieś najbliższe odcinki ze serii czwartej, bo na pewno mam zamiar kupić nowy ciągnik i będzie to raczej na pewno jakiś John Deere, czyli sprzedam tego John Deere'ka i kupię sobie coś większego. Muszę też kupić nowy agregat, bo planuję zrobić akcję z... No i bye bye rodak. Planuję zrobić akcję od... Chwilkę, teraz już kupię. Teraz już nie zapomnę, tylko kupię od razu <laughs> nowe konie, czyli siwy i gniado srokaty. Dobra. No to jedziemy. Planuję zrobić akcję z poplonem. To na pewno. To akurat jak kupię nowy agregat, to, to, to spoko. Co jeszcze? Na pewno nowy pług muszę kupić, bo ten co mam trzyskibowy to już kurczę, no czeka na wymianę, czeka na wymianę. Bo jest fajny pług z dodatku Kverneland i Vicon chyba? Czyli, czekajcie, pokażę wam. To jest pług, który ma jeszcze doczepiony wałek, tak jakby z boku. Mam nadzieję, że nie tarasuje tutaj ruchu drogowego. Czyli o ten. I on jest spoko, przez to, że ma ten pakomat. Nigdy go wcześniej nie testowałem, od premiery dodatku, więc na pewno jego będę chciał też niedługo kupić. A właśnie, jeszcze chyba zrobię po raz pierwszy akcję z trzciną cukrową. Bo jeszcze tutaj, jeszcze tutaj nie było w serii czwartej. No, ale jeszcze nowy kombajn trzeba niedługo kupić. Kurde, już sobie upatrzyłem jeden. No widzicie, ciągle jakieś wydatki, ciągle jakieś wydatki, ale na szczęście sprzedaż tych koni trochę podreperuje mój, <laughs> mój budżet na najbliższe odcinki i bardzo, bardzo dobrze. Chyba też niedługo będę mógł sprzedawać mleko, ale to nie wiem, czy nie kupię sobie już większej beczki, bo ta mała to mnie już denerwuje. Kto wie. Może i kupię większą. No, to zostały jeszcze mi do sprzedania dwa konie. I coś tam sobie może jeszcze później porobię, bo tak to odcinek byłby za krótki. Czyli tak, tutaj dwa, które przywiozłem, cyk. I teraz Winston i Flipper, House Flipper jadą na sprzedaż.
Może później, jak skończę sprzedaż, bo serio ten odcinek byłby chyba za krótki, to trochę sobie jeszcze posieję, bo chcę posiać owies, bo w sumie cały owies, jaki miałem zmagazynowany, no to już poszedł na karmienie koni i przez to, że no musiałem srogo przewinąć upływ czasu i poczekać kilka dni, aż urosną drzewa, to trochę konie mi zjadły, więc ten zapas, co miałem, nie starczy, <laughs> nie starczył mi ostatecznie na długo, więc muszę zrobić, chyba to zrobię poza odcinkiem te żniwa owsa, tak na szybciutko. No i będzie czym konie karmić w najbliższej przyszłości. A, jeszcze kurde, sianokosy trzeba zrobić, bo już mi się siano kończy. Kurde. Przez to, że musiałem tyle czekać dni, aż te drzewa urosną, no to zapasy mi się pokończyły. Czy to zapasy dla koni, czy dla krów. Kurde, kosztowna akcja była z tym lasem, a jednak za dużo na tym nie <laughs> zarobiłem. No chyba, że jeszcze wióry zrobię. Za jakiś czas. Dobra, sprzedane, to jeszcze sobie wezmę. Ja zawsze kupuję po jednym każdej maści, jakoś tak kurczę sobie upatrzyłem i tak zawsze robię. Oczywiście w dziewiętnastce mamy więcej przyczep do transportu zwierząt, ale ta jest chyba jedyna, którą możemy konie właśnie transportować. Bo są jeszcze przyczepy do transportu zwierząt. Czekajcie, czekajcie, gdzie to... O tutaj. I to jest właśnie ta. Ale mamy jeszcze taką, tylko że nią możemy tylko krowy, świnie i owce. Jest jeszcze taka naczepa. Ponownie tylko krowy, świnie i owce. I największa naczepa, gdzie też możemy tylko świnie, krowy i owce. Nie możemy koni transportować. Czyli jeżeli ktoś ma większą zagrodę, większą stajnię, znaczy ja bym chciał mówić na tę zagrodę stajnia, tylko że kurde to nie wygląda jak stajnia, tylko po prostu jak taka mała zagródka. Więc jeżeli ktoś ma tą większą, tą większą zagrodę, gdzie mieści się aż szesnaście koni i ktoś się uprze, że chce to wszystko transportować samemu, to trzeba parę razy się przejechać, jak widać, bo na te tymi większymi nie można koni transportować.
Dobra, czyli jeszcze i tak muszę dokupić cztery konie, no bo się kurczę nie domyśliłem, żeby od razu je kupować, jak będę tam jechać. No totalnie mi to <laughs> wyleciało z głowy. A dobra, nie w tę stronę. Okej. No i zostało mi czterysta dwadzieścia jeden tysięcy euro na jakieś pozostałe wydatki. Dobra, no to teraz może... O właśnie, jeszcze w tym miejscu, gdzie teraz tym koniem jadę, to będę musiał w przyszłości, w przyszłości owce kupić. Hmm, tylko pytanie, czy mi się z tymi owcami jakoś spieszy, czy tak nie za bardzo? Chyba nie za bardzo, dopiero co wydałem hajs na konie, może jeszcze na razie się z owcami wstrzymam. Może tak, są inne wydatki. To jeszcze się przyjadę tutaj może za raz czy dwa, siejąc owiec. A jak będę trzcinę cukrową sadzić, kurczę, być może na tym polu to będzie. No, wolałbym na tym mniejszym, co z tyłu było, ale teraz już tam jest trawa, są konie, więc straciłem tam to pole. A z drugiej strony te jest dosyć spore akurat, więc jak już bym sadził tę trzcinę, to raczej nie na całym polu, <laughs> tylko na, nie wiem, może na połowie, bo no po pierwsze jest sporo roboty, dosyć długo schodzi samo sadzenie trzciny, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że dosyć długo schodzi później koszenie tej trzciny, więc raczej może tylko na połowie pola ją obsadzę, bo na tym polu z tyłu już jest posiany poplon i czeka, aż sobie kupię nowy ciągnik i agregat. I może to będzie w następnym odcinku. No, w sumie można tak zrobić. Chyba nic tam innego nie będę mieć w planach. Hajs jest, <laughs> więc można zrobić jakieś porządne zakupy. Okej, więc myślę, że chyba na dzisiaj to już będzie wszystko. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!